Witam, pozdrawiam. Chciałbym zaprezentować moją replikę broni, czyli cymy 0,28U. Tu jest składana kolba, bo to wersja U, cyma 0,28U, jest S, jest chyba A. Ogień pojedynczy ciągły. Muszę sobie kulek wyrzucić, w komorze zostają. Ja wolę rozłożoną kolbę, magazynek typu high cap, podkręcany można zmienić na wide capa. Tu mam oczywiście drugi pełny wafel, typu wafel, to jest metalówka. Kulki. Tu jest szyna DIS 22 mm. Można zamówić kolimator. Tu wchodzi albo celownik optyczny. Tutaj wchodzi akumulator. Tu wchodzi magazynek. Jak to Amerykanie mają w filmach. Zapinamy i można walić ogniem ciągłym. Tu mamy rączkę, ale ja tak ją dokręciłem, że już się nie otworzy. Tu jest szczerbinka, muszka. Może pan porucznik spróbuje? Nie, taki tekst był. Lampili się na porucznika. Niby, że nie umie rozkładać broni. I składać. Porucznik rozłożył 20, złożył w 10 sekund. Ja do kuzyna mówię, ty, kurwa, spróbuję tak z cymą. Za 2 tygodnie do serwisu oddam. Żarty żartami. Magazynki nie wziąłem takiej uniwersalnej ładowarki. Ja biorę często sobie tak karteczką, że pokażę nawet na filmiku. Zdjąłem kartkę w ruloni, tego mój przyjaciel po fachu leśny nauczył mnie. Pozdrawiam cię, Sikorski. Masz pozdrowienie od Gebersa. Gebers, czyli ja, pozdrawiam cię, Sikorski. Trzymaj się, Daniel. O, cholera, zdradziłem pseudonim operacyjny. Cholera, Franz nie zapierdoli. Przepraszam za motyw z filmu Psy. Może mi wlecą troszeczkę. Bo te buteleczki to co innego niż woreczka. Troszeczkę za dużo. To sobie odsypię. Pozbieramy oczywiście, podkręcamy, bo to jest high cap. Tak? Do pewnej ilości sprężyna oczywiście się zużywa po jakimś czasie, chociaż w moim przypadku nigdy tak nie miałem. Ładujemy. Wiadomo, to jest replika, no nie jest to oryginał, żeby to było niezniszczalne. I można strzelać. Pozdrawiam, Filip Piotrowski, pozdro. I pozdrawiam kanał Moje Sam Bushcraft, West from Poland. Pozdro.